Gontarek Andrzej wita. Witam pana dzierżawcę. Jeżeli pan ma jaja, to zapłaci pan dzierżawę. Jeżeli pan nie ma jaj, to znaczy, że pana dziecko nie jest pana. Jem sobie ogóreczka. I tak sobie myślę. Jeszcze pół roku temu był pan taki sztywniak. Oho, ho. Czekam na pana S M S. Kiedy będzie kasa na koncie? Jeżeli nie będzie, to się weźmie kredyt na pana. Po prostu. Pan będzie gwarantem. Nie wiem, czemu moja żona się tak bardzo o pana martwi. Ale to już nieistotne. Nieważne. Przygotował pan te trzy bańki? Ma pan czas do końca tygodnia. Ja sobie do końca tygodnia załatwię kredyt w banku na pana konto. Ona chyba pana kocha. Pan miał, miał jej zapewnić byt przez dziesięć lat, ale pan w chuja wali, nie płaci czynszu. To my to sobie rozwiążemy inaczej. Mamy dzisiaj dwudziesty pierwszy. Powiem panu, żebym się ucieszył, jakbym dostał te pieniążki. Dzisiaj dwudziesty pierwszy. To jest tak, dwudziesty drugi wtorek, dwudziesty trzeci, nie, dwudziesty trzeci, dwudziesty drugi poniedziałek, dwudziesty drugi środa, dwudziesty trzeci czwartek, dwudziesty piąty piątek, dwudziesty szósty. Jak pan te przeleje pieniądze do dwudziestego piątego. Jak pan tych pieniędzy nie przeleje, no to nie. Pan sobie kurwa trzyma. I to rozwiążemy zupełnie inaczej. Już pana nie będę ostrzegał, bo mnie to się naprzykrzyło. To ostrzeganie. Żonie też nie będę mówił, żeby jej nie denerwować.
Bo to ona się denerwuje przez to, że mówi Andrzej, no przecież będzie on płacił, to przez dziesięć lat płaci na Szumzimie. No, jak będzie płacił. A tu się okazało, że głuchy dzierżawca puszcza się na puszczy, nie zarabia pieniędzy, nie zostaje kierowcą tira, chowa się pod kietkę, mamy oczywiście. Jak coś go wkurwia, to widzę, że chyba małżonkę wygania na chodnik, żeby było przedstawienie. Ale widzi pan, panie dzierżawco, że te czasy przedstawień się skończyły. Nieważne, czy pan zapłaci, czy nie, to już jest, przestało być istotne. Będzie pozew w sądzie przeciwko panu, będzie pozew przeciw policji o przekroczenie uprawnień, bo mnie to się już po prostu naprzykrzyło. Nie wiem, czy pan ktoś kocha, czy lubi, czy pan donosi, czy nie. Mam to w dupie. Wie pan, dlaczego mam to w dupie? To pan zobaczy za dziesięć dni. Gontarek Andrzej pozdrawia ze Stwórcą na razie.